Historię spółki GEBO, czy grupy GEBO liczymy od roku 1936, kiedy spółka uzyskała patent na złączki zaciskowe, na system zaciskowy. To był taki pierwszy moment. W pierwszym etapie były przenoszone i zakupowane oczywiście nowe maszyny do produkcji, które zostały uruchomione od samego początku w Warszawie. Później oczywiście również zaczęła się sprzedaż i przez wiele lat do roku 2009 spółka w Polsce funkcjonowała jako jeden organizm i była to spółka i produkcyjna, i handlowa, czyli i sprzedająca, i produkująca.
W naszej firmie GEBO pełnię funkcję zastępcy dyrektora produkcji aktualnie. Pracuję tu mniej więcej od 7 lat. Do moich zajęć należy organizacja, nadzór nad produkcją, nad logistyką, magazynem.
Towar jest wprowadzany nam przeze mnie do systemu i kolegom na skanery.
Kilka lat temu rozpoczęliśmy w grupie wdrażanie nowego systemu operacyjnego, to jest Microsoft Business Central. W sferze magazynowej korzystamy ze skanerów. Dzięki temu po pierwsze jest znacznie mniej pomyłek, jest znacznie szybsza praca, a jednocześnie oszczędzamy, bo nie ma konieczności drukowania wszystkich dokumentów. Więc to też jest ważne i dla nas z punktu widzenia oszczędności, ale również dla środowiska.
Arkadiusz Ozimek, kierownik działu jakości, zajmuje się nadzorem nad działem kontroli jakości, jak również nad systemem zarządzania jakością. W firmie GEBO Technika mamy wdrożony system zarządzania jakością oparty o normę ISO 9001.
Produkcja jest cały czas rozwijana. W tym roku również uruchamiamy nowe rodzaje złączek, które będziemy zaczynali montować. Także na razie idzie w dobrym kierunku.